Miasto Mineblocks. Miasto jeszcze nie całkiem rozbudowane, ale widać, że pełno przygód zaczęło się w małym mieście. A oto jedna przygoda z tego miasta. O. Znowu poranek w tym mieście. W mojej willi. Niekiedy nie czuję się jak w willi, ale patrząc na to, to jest ogromny dom. Okej. Może pójdę do Venoma. Albo później coś nagram. No, na początku do Venoma. Tylko muszę coś zjeść, wziąć coś do jedzenia, bo może będzie chciał. O, wezmę mu jabłko. A dla siebie wezmę jeden chleb. Okej. Puk, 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 puk. Puk, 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 jest tam kto jeszcze? Żyje ktoś?
O, cześć!
Cześć!
Co tam?
No dobrze, tak chciałam do ciebie przyjść. W ogóle chcesz jabłko? Bo mam.
Okej, dzięki. Ja akurat nie jestem za bardzo głodny, ale tam włożę do mojej skrzynki.
To jest twój komputer?
Tak, taki komp, taki skromny. Nie mam na razie żadnych gier. Jeszcze później zrobię półkę na gry.
Wiesz co, polecałbym ci kupić nową myszkę, bo tutaj tak klawiatura z myszką to jest troszkę słabizna.
Wiem, wiem, wiem.
Możesz do Empiku później wpaść do mnie.
I kupię właśnie. Okej.
Tam jest taki komp do gamingu czy coś.
Oj.
Już idziesz spać? Aha.
Nie, przetestowałem moje łóżko.
Fajnie masz zrobione. Możemy iść do parku, jak chcesz. Coś.
Okej. Chodź, to zamknij. Dobra.
Okej.
Dobra, chodź.
Chodź do parku. W sumie taki mały park, ale zawsze coś.
To zawsze park.
Chodź tutaj, możemy sobie usiąść.
Dobra, co tam u ciebie?
A dobrze, w ogóle niedługo mam zamiar coś nagrać. W ogóle.
Ja może.
Czekaj, muszę coś zrobić w ogóle, czekaj. Okej.
Czekaj, zapomniałem coś wziąć, zaraz wracam.
Dobra. Ciekawe, ile funduszy musiało polecieć na to miasto.
Że schowam ten chleb. O, idzie.
No jestem, cześć.
Cześć. I co, musiałeś coś wziąć?
Tak, bo zgłodniałem, jabłko sobie zjem.
Aha, okej.
No.
Dobra, to ja muszę chyba, zaraz pójdę coś nagrać. A jak co, to wpadaj do mnie. Zawsze, zawsze...
Spoko.
O.
Oj, sorry. Mam dzisiaj drgawki.
<laughs>
Widzisz, policja u mnie była i jak sobie mówią, panie, słuchaj, ja ci opowiem, to jest świetna historia, panie, słuchaj, ja się odprowadzę. Słuchaj, panie, masz iść do miasta. Ja mówię, no panie, ja nie pójdę do miasta. Ten gość wzywa policję, nie? Ja mówię, no pana coś chyba powaliło, no to on potem mówi, dobrze, no to wzywam policję, bo się czuję narażony, taki typ, nie? No i potem idę, idę, idę i policja, bang!
Aha.
I mówią, słuchaj, czy pan jest pijany? Nie, nie jestem pijany. Do widzenia. I tak go wyprosiłem, no bo ja sobie nie życzę, żeby jakiś typ mi do domu. Ej, jak ty, stary, przez ścianę przeszedłeś? Ja też tak chcę.
<laughs> Nie, to chyba ty. No dobra, to ja idę do domu i coś nagrać.
Okej, to pa.
Na razie. Jezu, już jestem troszkę zmęczony. Idę coś nagrać. Może vloga? Nie, z jakiejś gierki może coś nagram.
Du, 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 du.
Już puka? Kurczę. Dopiero co miałem iść na drugie piętro, a on puka. Auć. No co chciałeś?
Słuchaj, chciałem tylko poinformować ciebie, że niedługo wyjeżdżam. Tak za kilka minut. Wyjadę, nie?
Wyjeżdżasz? Aha.
Tak. I nie wiem, kiedy wrócę, ale wyjeżdżam.
Aha, okej.
Okej, to pa.
To na razie. Miłego wyjazdu.
No to dzięki. Ach.
Dobra, idę coś nagrać. SimCity może, bo długo nie nagrywałem. Okej. No to nagrywam.
Nie.
Okej. Musi się wrzucić. No i teraz mogę pójść się przespać. Może. Albo mam pomysł. Nie. Pójdę jeszcze coś zrobić. Mam pomysł.
Puk, puk, puk.
Ach, cześć.
Cześć, w ogóle mam pomysł. Chciałem ci coś pokazać w moim domu, bo taki w ogóle taki możemy się spotkać, czy coś.
Okej. Dobra, spoko. Chodź. Wejdziemy.
Bo mam taki pokój jakby do odprężenia się tam na dole.
A mógłbyś, słuchaj, aha, luzownia taka. A słuchaj, a mógłbym od ciebie jakąś grę kupić, bo ogólnie tak...
Coś takiego.
Ja mam takiego kompa i nic nie wiem.
Możesz pożyczyć.
No, pożyczyć bym chociaż chciał.
No dobra, możesz pożyczyć. To chodź tutaj, tędy.
Nie mam żadnej konsoli, ale mam taką, o, luzownię, o, luzuje się.
Tylko
Od tych glin, nie? O, luzownia.
Tutaj możemy sobie włączyć ten... Czekaj, zaraz przyniosę coś do jedzenia, okej?
Okej, o, właśnie jestem głodny.
Co byś chciał?
Obojętnie. O, jakie tu torcze ładne tutaj. Ktoś poglądał dekoracje, widzę w Minecrafcie.
Wiesz, kupiłem takie w takim sklepie, w którym sprzedałem takie stare rzeczy. No i takie właśnie tam były.
Chyba na YouTubie oglądałeś, jak zrobić top 5 dekoracji.
Nie.
W życiu.
Kupiłem na takim sklepie.
Nie, nie jestem aż tak głodny, żebyś mi dał kilka, ale chociaż jednego byś mógł mi dać.
Czekaj. Kyk. Jeszcze raz.
A nie musisz mi, stary, wszystkich dawać. Ja ci mogę to...
No ale masz, masz. Chociaż, nie wiem, daj dwa co najmniej.
Masz, ja.
A, jak dobrze zjeść mięsko, dobra.
Ja nie jestem aż taki głodny, słuchaj.
Schowam może tutaj.
Dobra, wiesz co, stary, ja już bym chyba musiał iść, bo twoja luzownia jest spoko. Ale bym mógł właśnie od ciebie jakąś grę odkupić.
A, nie, pożyczyć, nie musisz kupować.
No, znaczy ta, a właśnie, się mylę.
Chodź na górę, chodź na górę.
Przez tą glinę, kurde. Czemu one akurat do mnie przyszły? Są miliony ludzi, którzy potrzebują gliny, a nie. A, przed nosem, bolało.
Oj, sorry.
Tak trzasnęłeś drzwiami.
Dobra. W ogóle mam tu green screena, jakbyś nie zauważył.
Jo.
Co byś chciał? GTA 3, SimCity, Diablo czy GTA Vice City?
A teraz tak, czekaj, to tak patrzę. SimCity 5 bym mógł.
Na PC to, dobra.
Bo ja nie mam konsoli na PC.
To już czekaj, już ci daję.
Oddam ci jutro.
Spoko.
Dzięki. To pa.
To na razie. A dokładnie wiesz, kiedy wracasz z tej podróży?
Nie wiem, tak myślę, że jutro.
Aha. To fajnie. Ja muszę na chwilę sobie coś zrobić.
Dobra, może się włączę coś? Nie, tutaj nic nie leci ciekawego, same trudne sprawy. Sam nie wiem. Może idę spać. Jestem już strasznie zmęczony tym dniem. Muszę przespać to wszystko.